Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado. Dziś poopowiadamy sobie o tym, jak zacząć uczyć nasze dzieci języka angielskiego. Jeżeli masz dziecko, wnuka w wieku powiedzmy od 2 do 10 lat, to jesteś dla niego najlepszym nauczycielem angielskiego. Oczywiście są szkoły, są żłobki językowe, są prywatni nauczyciele, którzy umieją współpracować z takimi dziećmi, ale to, co ty zaszczepisz swojemu dziecku, jeżeli chodzi o angielski, będzie miało kluczowe znaczenie i od ciebie bardzo wiele zależy. Dlatego weź sobie ten materiał poważnie do serca.
Say flower.
Hello.
Very good.
Hello.
And this is a frog.
Oh.
Frog.
Kiedyś dawno temu ktoś, gdy byłem bardzo młody, powiedział mi, że fizyka jest czymś trudnym. Ja później przez większość swojego życia miałem taką świadomość, że fizyka jest czymś ciężkim, czymś trudnym, czymś, co wymaga wielu zadań, wielu przykładów. Być może tak jest, ale miałem też w głowie, że to jest taki obowiązek, taka negatywna rutyna. W języku angielskim jest takie fajne słowo, chore, czyli taki obowiązek, ale obowiązek taki ciężki, taka konieczność, którą musimy robić. I teraz bardzo ważny apel już na samym początku do ciebie. Nigdy nie pozwól, żeby twoje dziecko odebrało angielski w taki sposób, że to jest rutyna, że to jest coś trudnego, że to jest coś ciężkiego, coś, na czym trzeba przysiąść na przykład od 16 do 17, wykonać jakieś zadania i nauczyć się czegoś na pamięć, żeby to było czymś mozolnym. Niezależnie, czy twoje dziecko ma teraz rok, półtora roku, 2 lata, 5 lat czy 10, nigdy nie pozwól mu popsuć wizji angielskiego, ponieważ jest to jedna z tych umiejętności, która później przyda mu się bardzo mocno w życiu. Więc pierwsza i podstawowa zasada. Angielski to zabawa. To ma być dla was coś takiego, taki wspólny czas, kiedy właśnie spędzacie go wspólnie i bawicie się językiem angielskim. Jeżeli twoje dziecko dzisiaj nie ma chęci na angielski, jeżeli widzisz, że nie chce z tobą współpracować, nie chce na przykład odpowiadać na jakieś frazy, nie chce pokazywać części ciała w języku angielskim, to na dzisiaj możesz odpuścić. Z czasem oczywiście będziecie próbować się motywować coraz bardziej, coraz bardziej, ale właśnie to ma być zabawa, to ma być dla was coś przyjemnego, taki wspólny czas, na którym bawicie się czymś w rodzaju takiego szyfru. Moje dziecko, które teraz ma już 2 lata, ale tak naprawdę już mając roczek, ja starałem się mówić jakieś proste słowa, frazy, zwroty, właśnie uczyć części ciała, uczyć jakichś prostych gestów w języku angielskim, to już wtedy starałem się moim dziecku wyrobić taką wizję, że angielski to jest coś takiego fajnego dla nas, czym później możemy się pochwalić przed babcią, czy na przykład możemy pokazać mamie, jakich nowych słów żeśmy się nauczyli. Druga rzecz to jest immersja. Immersja, czyli zanurzenie w czymś, w tym przypadku w języku angielskim. Staraj się te rzeczy, te czynności, które normalnie robicie w języku polskim, żeby robić je także w języku angielskim, żeby to było w jakiś sposób zanurzone w języku angielskim. Przykład, możecie oglądać anglojęzyczne bajki, możecie słuchać anglojęzycznych piosenek, których jest mnóstwo dla dzieci, możecie czytać anglojęzyczne książeczki. Więc obecnie w dzisiejszych czasach nie jest to trudne, aby otaczać się z różnych stron językiem angielskim, już pomijając interaktywne zabawki, których jest cała masa. Jeśli możesz, jeśli stać się na coś takiego, to koniecznie się wyposaż w takie rzeczy. Kolejna rzecz to wtrącanie angielskiego w codzienność, w codzienne czynności, w codzienne życie. Na przykład wspólnie gotujecie.
Wtedy możesz używać jakichś prostych, podstawowych zwrotów typu could you give me a spoon? Czy możesz podać mi łyżkę? Te wszystkie podstawowe, codzienne czynności, które wykonujecie w języku polskim, które mówicie w języku polskim, możecie wtrącać tam język angielski. Bo widzisz, to nie jest taka sytuacja, że spotykacie się o godzinie 16, wyjmujecie jakieś notatki, jakieś zeszyty, jakieś nawet kredki z małym dzieckiem, tylko to jest taka codzienność, po prostu coś fajnego, co robicie sobie od tak przy okazji. Ale ty możesz powiedzieć, ja jeszcze nie umiem angielskiego, ja jeszcze nie umiem powiedzieć where is coś tam. Zatem naucz się, bo ty jesteś najlepszym nauczycielem dla swojego dziecka. Ty nie musisz być perfekcjonistą. Na przykład podejrzewam, że jest mało piłkarzy, takich światowych piłkarzy, których rodzice byli też super piłkarzami. Prawdopodobnie zaczynało się od kopania piłką gdzieś na podwórku, gdzieś w ogródku, gdzieś na placu zabaw. Oni teraz są światowymi piłkarzami. Ktoś w nich zaszczepił dawno, dawno temu tę chęć zabawy w piłkę. Niech i z angielskim będzie dokładnie tak samo. Ty musisz tylko zaszczepić w dziecku angielski, pokazać mu, że to jest coś fajnego, a to już będzie z czasem procentować. Jeżeli ty nauczysz się prostych słów czy prostych zwrotów, where is, could you give me i tak dalej, przekażesz je dziecku, a później już wszystko pójdzie z górki. Piosenki i wierszyki. Moje dziecko zna wiele wierszyków w języku polskim, w języku angielskim też, już coraz więcej, ale głównie w języku polskim. Jestem przekonany, że w 80% tych słów i zwrotów, które wypowiada, nie ma kompletnie pojęcia, o czym jest ten wierszyk. Po prostu mówi wierszyk, bo nauczyła się go na pamięć. W języku angielskim zresztą też. Na przykład taka piosenka Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Nawet w języku angielskim nie ma to sensu. Ale chodzi o to, że są tam zwroty i słówka, które po prostu wejdą do głowy, które już tam będą i one w pewnym momencie, gdy będą potrzebne, to z tej podświadomości zostaną wyciągnięte. Bo dziecko jest jak taka gąbka, taki worek z różnościami, które chłonie wszystko. I wiele z tych rzeczy, które chłonie, większość z tych rzeczy z czasem prędzej czy później się przydadzą. Dlatego jeżeli możesz, to uczcie się piosenek i wierszyków, których też jest mnóstwo na YouTubie. Czasem będzie to nauka przez przypadek. W tym przypadku akurat moje dziecko, moja córeczka słuchała tej piosenki bardzo wiele razy i z czasem zauważyłem, że zaczynają sobie podśpiewywać po swojemu. Nie mówi na przykład blue color czy blue color, tylko coś w stylu blue color. Zresztą posłuchajcie sami.
Blue color.
Blue color, where?
Are you?
Here.
Here I am. Here I am. I do it.
Very good. It was amazing.
Jeżeli chcesz sprawdzić nieco więcej, zobacz opis. Często organizuję różne live'y na ten temat, różne materiały z tym związane, dlatego koniecznie zobacz opis. Tam jest informacja o najnowszym wydarzeniu. Następna rzecz. Uczcie się prostych słów, zwrotów, prostych poleceń. Niech to nie będą jakieś zawiłości, jakieś listy słówek, które musicie koniecznie odbębnić. Wszystkie zwierzęta albo wszystkie zwierzęta domowe, których się dziś uczymy. Lepiej jest nauczyć dziecka takich podstawowych rzeczy, które je otaczają, typu części ciała. Where is your finger? Where is? To słowo, ten zwrot przyda się zawsze do różnych czynności. Albo show me, show me your head, show me your eye, show me your... i tak dalej, kolejne i kolejne rzeczy.
Bo zwrot show me też się przyda. Następna rzecz to zero jakichkolwiek negatywnych emocji. Nie poprawiamy się. Angielski ma być w 100% fajny, pozytywny i przyjemny. Jeżeli twoje dziecko popełnia błąd za błędem, prawdopodobnie jeżeli ono jest małe, jeżeli ma na przykład 2 czy 3 latka, to popełnia też te błędy w języku polskim, więc nie wyobrażam sobie poprawiać dziecka z każdym kolejnym zdaniem, gdy popełni jakiś błąd. Z czasem te błędy zostaną wyeliminowane, tak samo jak zostają wyeliminowane w języku polskim. Teraz pozwól dziecku bawić się angielskim. Niech to będzie składanie z klocków wieży, która nie postoi zbyt wiele, bo na przykład taka wieża składana z klocków przez moją dwulatkę, ona zazwyczaj jest krzywa i nie da się z tego nic fajnego zbudować, ale z czasem poprzez zabawę tymi klockami te wieże będą coraz większe, coraz bardziej spójne, coraz bardziej solidne i identycznie tak samo będzie z angielskim, dlatego nie zwracamy uwagi na błędy. Ktoś powie, no ale jak moje dziecko nauczy się niepoprawnej wymowy, czy nauczy się niepoprawnej konstrukcji zdania, wszystko to zostanie wyeliminowane, dokładnie tak samo jak my popełniamy błędy w języku polskim i później w szkole one są poprawiane przez nauczycieli, czy w procesie interakcji z ludźmi my też te błędy eliminujemy. Identycznie tak samo będzie z angielskim, dlatego nie bójcie się błędów. Kolejna rzecz to konsekwencja w działaniu. Jeżeli decydujecie się na angielski, to ty jesteś menedżerem, ty jesteś osobą odpowiedzialną za organizację i ty musisz zadbać o to, żeby to był proces codzienny, trwały. Bo tak samo jak dzieci szybko uczą się angielskiego, tak samo szybko mogą zapominać, bo jeśli czegoś się nie używa, to po prostu nie będzie to miało później rezultatów. I jeśli myślisz, że wystarczy na przykład godzina tygodniowo, gdzieś tam w sobotę po południu posiedzieć z dzieckiem, pokazać mu kilka słów, pokazać mu kilka zwrotów, a później dziwić się, że ono nic nie umie, to jesteś w błędzie. To musi być proces ciągły, codzienny, im częściej, tym lepiej. Im częściej porozrzucane w ciągu dnia będą te drobne czynności, drobne takie smaczki związane z językiem angielskim, tym lepiej i tym dziecko się szybciej nauczy. I ostatnia rzecz to kreatywność, kombinowanie. Wszystko zależy od tego, co lubicie robić, co możecie przekształcić z języka polskiego na język angielski. Jest mnóstwo interaktywnych gier, interaktywnych zabaw, rzeczy, które można wykonywać w języku angielskim, robiąc to często nawet nieświadomie. Wiele osób mówi, nauczyłem się angielskiego z gier, czy nauczyłem się angielskiego z seriali. Teraz przełóż takie myślenie i takie postępowanie na poziom twojego dziecka, na ten świat twojego dziecka, którego otacza i daj z siebie tam jak najwięcej, a zobaczycie, jak szybko będziecie wspólnie uczyć się tego języka. Na sam koniec opowiem, od czego warto zacząć. Na początek części ciała. Z tym warto zacząć nawet z dziećmi, które mają już 1,5 roku. One już będą w stanie bardzo szybko wskazywać części ciała. Where is your finger? Dziecko pokazuje palec, jeżeli oczywiście go tego nauczysz. Where is your head? Where is your eye? Where is your mouth? Where is your nose? Te wszystkie rzeczy dziecko będzie w stanie zapamiętać. Zamiast where is możesz mówić show me, czyli pokaż mi. Albo później możesz mówić where is my nose? Where is my eye? Where is mommy's eye? Gdzie jest oko mamy? I pomału, pomału możecie sobie to później rozbudowywać, utrudniać. Kolejną rzeczą są zabawki, takie rzeczy, które otaczają dzieci. Wszystkie misie, lalki, wszystkie samochodziki, klocki. Tych rzeczy, jeżeli nie znasz tych słów, warto się ich nauczyć i warto później przekazywać je dziecku. Kolory i liczenie. Z tym co prawda mają problem nawet dzieci jeszcze w wieku 2 lat. Moja dwulatka jeszcze nie wszystkie kolory zna, czasem się myli, z liczeniem bywa podobnie, raz, 2, 4, 8.
Ale coraz lepiej, coraz lepiej idzie. Więc jest w stanie powiedzieć, że jest 2 years old, czyli ma 2 latka. Takie podstawowe rzeczy już warto wprowadzać z tych kategorii. Zwierzątka to, co dzieci lubią, niezależnie od języka, czyli cats, dogs and other pets, czyli inne pets, takie zwierzątka domowe, ale też pigs, też cows, horses and so on. Wszystkich tych zwierzątek warto się uczyć. Food, czyli jedzenie. Warto znać różne podstawowe produkty spożywcze i też już warto wprowadzać pomału, pomału podstawowe czasowniki i podstawowe przymiotniki. Przymiotniki takie jak big, small, nice, sad, tired i inne. I'm tired, jestem zmęczony. Warto taki zwrot znać z dzieckiem przede wszystkim. Zaś czasowniki takie jak cooking, albo na przykład smiling, uśmiechać się, czy playing, po prostu bawić się. I z czasem, krok po kroku, kolejne schodki angielskiego, będziecie uczyć się nowych i nowych rzeczy. Jeżeli zainteresował Cię ten temat nauki i masz wrażenie, że to, co mówię, mówię z sensem, ponieważ jest to poparte nie tylko moją praktyką związaną z językiem angielskim, z moimi kursami, ale przede wszystkim jestem praktykiem, ponieważ sam współpracuję z dwulatką, czyli z moją córeczką. Jeżeli chcesz sprawdzić nieco więcej, zobacz opis. Często organizuję różne live'y na ten temat, różne materiały z tym związane, dlatego koniecznie zobacz opis. Tam jest informacja o najnowszym wydarzeniu, na które Cię serdecznie zapraszam. Jeżeli tylko masz dziecko od 2 do 10 lat, to z całą pewnością to spotkanie będzie dla Ciebie. W tym materiale to tyle. Jeżeli Ci się podobało, koniecznie dorzuć jakąś informację na ten temat, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, czy nie lubisz mojego fanpage'a na Facebooku, to koniecznie to teraz nadrób. Kliknij przycisk subskrypcji, zostań ze mną nieco dłużej. Pozdrawiam serdecznie, mówił do Was Darek z Enlinado. Cześć!